Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, ostatnia niedziela kwietnia, a zarazem druga niedziela Wielkanocy, to niedziela miłosierdzia. Kiedy myślimy o miłosierdziu, nasze myśli kierujemy do Łagiewnik, do sanktuarium miłosierdzia. Tam w Łagiewnikach siostra Faustyna Kowalska. Siostra, która jest orędowniczką Bożego Miłosierdzia. To ta siostra, która została przez Jana Pawła drugiego wyniesiona na ołtarze. To ta siostra, która usłyszała wartość modlitwy, która nazywa się Koronka do Bożego Miłosierdzia. To właśnie przez to, tę siostrę Jezus Chrystus przypomniał światu, że Bóg jest miłosierny. Katechizm Kościoła przypomina, Pan Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. I gdzieś umknęła nam prawda o miłosierdziu? Umknęła nam prawda o Bogu wybaczającym? A przecież do tej uroczystości dopisana i koronka do Bożego Miłosierdzia, i godzina miłosierdzia, i obraz z zawołaniem Jezu, ufam Tobie. No właśnie. Tylko żeby doświadczyć miłosierdzia ze strony Pana Boga, musimy dla siebie wzajemnie być miłosierni. To w myśl zasady, jaką miarą my mierzymy, taką nam odmierzą. Oby nasza miara wobec otaczającego nas świata była miarą miłosierdzia, a wtedy i my w stosownym czasie miłosierdzia Bożego doświadczymy. Nie tylko w momencie, kiedy klękamy do kratek konfesjonału, aby przeżyć sakrament pokuty, ale w tym momencie, kiedy staniemy przed Panem Bogiem, aby zdać relację z własnego życia. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Tego i wam, i sobie życzę w momencie, kiedy staniemy przed Panem. Miłej niedzieli. Szczęść Boże.